O kurwa, aż przestraszyłem, ty. He! He, czy ty widzisz to, co ja?
No, poczekaj. 60.
Hehe.
<laughs> No i gra. Jednak wziąłeś.
A bierę, kurwa.
O kurwa. Nie!
Pomocy, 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 pomocy.
Gdzie to wyjście było? Kurwa, nie za szybki on? Nie!
I na Chun-Li używam.
Nie, no całkowicie się zgubiłem. Ja pierdolę. Gdzie? Myślę, że dobrym pomysłem będzie odlecenie stąd. Tutaj.
O, nice. O kurwa.
Dobra, kurwa, co jest?
O, idź
Nie, no co to jest?
Jo.
To jest ogromne akurat.
O luju.
A dół zszedłeś?
O. O kurwa. O kurwa.
Ile lat?
<laughs> Już zaraz zasrę. <laughs> 95.
95!
<laughs>
Miau. Ja nim też nie graj lepiej.
Ale on sam gra.
A, no dobra. To też jest Spider?
Próbuję go przeskanować, ale nie pokazuje mi nic.
Zaraz tutaj God Skin Duo wyskoczy.
<laughs> Co wiesz tyle.
Nie podoba ci się?
<laughs> Ale się kurwa świecisz ty. Jakbyśmy naoliwiony.
<laughs> Dupa mi się jarczy.
<laughs> Ty. <laughs> No tak.
I łopa! Ech.
Offset error? O! Nie będziemy wiedzieli, gdzie będziemy. Nie będziemy wiedzieli, gdzie wy tam. Teraz będziemy.
Kurde. Co to jest w ogóle?
Orbita nieznana, pogoda nieznana. Nie wiem. A instrukcja. Lądujemy. Zobaczymy, co będzie. O kurwa.
Ja latary nie mam.
Co to kurwa jest?
Wszędzie roboty są? S. Czekaj, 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 lepiej nie schodzić.
164 ma.
Chociaż...
Co to kurwa ma być?
Czemu tu leci?
To leci, no.
To dalej na latarę czekam. Kurwa, na łeb spadnie.
Co jest kurwa?
Ale przejebane.
5 minut akurat naładowaną. O kurwa.
Chodzi po lewo robot.
Ja pierdolę.
Niezłe miejsce.
Co tu mamy? Już?
Jupi! Martwy Jupi.
O, mają coś tutaj. Czajnik trzymają.
Skurwiel coś.
Czekaj. O! Tacy są. Dobra.
Co? Wehicil? Co?
Trzeba uważać na sufit. O, to tutaj. I tutaj. A co my trafiliśmy?
Ja pierdolę, to jest pułapek.
Chyba nie mam. Papier. Biorę.
Straj taśmę. O!
Co to było?
Idę do pułapki, do pułapki, do pułapki, do pułapki.
O.
Gdzie jest pułapka?
No, ty masz latarkę, nie?
Czekaj.
Dobra.
Siema, Jupi.
O kurwa.
Kurwa, ile ich? Biorę papier, spierdalam.
<laughs> Co to?
Co jest? Och, z tym jajkiem zajebanym.
No cóż.
Kościół.
Tu mamy iść? Tak.
Nie wiem.
Tu jest main entrance. Jeszcze. O kurwa.
No. Dobry początek. Tutaj? O.
Ale co tam łazi? To jest fire exit.
Oho. Pułapka.
Jar of Pickle. Tu można przejść naokoło.
Trzeba do góry patrzeć cały czas. Lampa za stówę.
O! Chemical Jack.
Tu już coś z tyłu gada. Ty, bo ja światło daję. Bomba.
Mi bomba. Co to?
Dobra, byku.
Nie idź tamtą stronę.
Dobra.
Nie idź tamtą stronę.
Tam w środku jest butler.
Czekaj.
Ja cię wołam, słyszę, jak odpowiadasz, a to mimik, nie?
<laughs> XD.
A tam co, gigant chodzi?
Tak, tam gigant chodzi. Aha.
Ja nie wiem, jak on się za tobą pojawił.
Też nie mam pojęcia.
Jest to jakoś ciemniej niż zwykle, czy mi się wydaje?
To coś jest nie tak.
Ja rozumiem, że halloweenowe się zrobiło, ale bez przesady.
Ej, nie topery.
Mhm. To z tymi... Uwaga.
Uważaj.
Żeby nie wybuchło, nie?
Mhm. Nie, przedmiotu. O!
Basen.
Kusi. <laughs> Tu jest przejście.
Jest? A coś innego.
O kurwa. Ale tu jest ciemno.
O, już ten z shotgunem tu jest.
Strzelił. LOL?
Co to jakiś kurwa asylum? A, no kurwa, w czym my jesteśmy?
Ej!
Nie gadaj.
LOL? Co?
A to jest Freddy.
A. Jebany łamaga. Podszedł bliżej.
Jezu. On drzwi otworzył przy mnie, nie? Tam też jakaś lalka chodzi na szczurach.
O, pierdolę. Dobra, wypierdalamy na prawo.
Tak. Co to było?
The fuck?
Ale dobra, jesteśmy w pokoju zamkniętym.
Nic tu nie ma. I czy to na górze, czy...
Freddy gdzieś tam łazi. Ej, tu jest wyjście awaryjne w razie w dziurą. Na górze, no.
Co? Jakie awaryjne? A, żeby na dół. Springtrap.
Gdzie?
U mnie. Patrzę na niego. Kurwa, problem mamy.
O.
Ja muszę na niego patrzeć ciągle. Idź.
Jest, patrzę. O!
O, jeszcze Freddy.
Robotyczna głowa.